Dobry wieczór Państwu. Witamy na kolejnym odcinku prezentacji CO 12 minut. Tym razem tematem jest ciałość w 5 aktach, a w zasadzie w 4, ponieważ niestety jedna osoba nie dojedzie do nas dziś. I może, żeby już nie przedłużać, to zapraszamy pierwszą osobę, która w 12-minutowej prezentacji opowie nam o żywej bibliotece. Żywa biblioteka odbywa się właśnie we Wrocławiu dziś i jutro. I Dorota Kuntzell opowie nam o tym, dlaczego warto wypożyczać żywego człowieka na rozmowę. W prezentacji A słowo ciałem się stało. Zapraszamy.
Może najpierw rozdam te piękne pocztówki. Proszę się poczęstować. Przede wszystkim dziękuję bardzo za zaproszenie. Pół roku temu wyprowadziłam się po 10 latach z Nadodrza i właśnie ogarnęła mnie taka nostalgia za tą piękną dzielnicą. A dzisiaj o żywej bibliotece, którą mam przyjemność koordynować od kilku lat. Chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć o tym, co 70 osób zrobiło. Zrobiło bardzo dziwną rzecz. Przyszło do mediateki, podeszło do lady, wybrało sobie książkę z katalogu, no i bibliotekarka przyniosła tą książkę. No i ci ludzie, 70 wrocławian, oczywiście nie wszyscy razem, ale po kolei, wzięło sobie tą książkę, zaniosło ją w jakieś ustronne miejsce w mediatece i zaczęło rozmowę. Bo żywa biblioteka to dokładnie to, co zapowiedziała Anna, to po prostu moment, kiedy słowo ciałem się staje. To jest taka bardzo specjalna biblioteka, gdzie można wypożyczyć prawdziwe, autentyczne osoby na półgodzinną rozmowę. Takim kluczem do doboru tych osób, bo nie są to jakiekolwiek osoby, takim kluczem jest już takie hasło, stereotypy, uprzedzenia.
Czyli są to osoby, które jakoś tam we Wrocławiu spotykają się od takich bardzo stereotypów, powiedzmy, lekkich, dlatego że na przykład w naszym księgozbiorze jest Amerykanin, który myślę, że spotyka się głównie z jakimiś pozytywnymi stereotypami, do takich osób obarczonych uprzedzeniami czy jakimś nawet łamaniem praw, bo są osoby homoseksualne, jest osoba transseksualna, są mniejszości religijne, jest Żydówka, jest były bezdomny, były więzień. Dzisiaj nasza osoba niewidoma, nasza książka chciała wyjść ze swoim psem przewodnikiem do parku lalek i okazuje się, że ochroniarz nie chciał jej wpuścić. Nie chciał zrobić wyjątku dla psa przewodnika. I takie głupie, takie codzienne jakieś sytuacje, nawet właśnie ta, która się zdarzyła naszej osobie niewidomej, pokazują jakby jak te osoby, które gdzieś tam funkcjonują przecież w takiej samej przestrzeni jak my, spotykają się z zupełnie innymi problemami. I ten projekt jest jakby po to, żeby móc z takimi osobami porozmawiać twarzą w twarz, bo nie zawsze mamy śmiałość, nie zawsze mamy ten moment i nie zawsze mamy bezpieczną przestrzeń, żeby rzeczywiście zapytać się, słuchaj Bartek, a ty na tym wózku, to jak ty w ogóle sobie tu radzisz we Wrocławiu? Ewo, a ty z tym psem, to jak ty się czujesz, kiedy ktoś mówi ci, że nie możesz wejść do parku? Albo Stasiu, jak to jest, kiedy wszyscy się gapią na ciebie albo szepczą pod uchem, zobacz, wygląda jak facet. I takie osoby podejmują naprawdę takie wyzwanie i też mają w sobie tyle odwagi, żeby przyjść po prostu, żeby być dostępnym w tych dwóch dniach w mediatece, żeby porozmawiać z zupełnie obcymi ludźmi, żeby jakoś wyprostować te ich poglądy, czy nawet, nie wiem, po prostu pozwolić zweryfikować jakieś tam opinie, które ludzie mają na ich temat. Ten projekt, ten pomysł generalnie nie jest mój. On powstał już w 2000 roku w Danii. Został wymyślony przez bardzo młodych ludzi. Generalnie powstał z tego powodu, że ich znajomy został dotkliwie pobity. I można powiedzieć śniady, znajomy. Po prostu akt rasizmu. I oni po tym wypadku założyli stowarzyszenie. Nazywało się Stop Przemocy. Zaczęli robić naprawdę fajne projekty, bardzo dużo jakichś takich właśnie oddolnych inicjatyw, oddolnych akcji. No i właśnie takim kolejnym ich pomysłem, podejrzewam, że nie spodziewali się, że osiągnie taki sukces, to właśnie była Żywa Biblioteka. Zorganizowali ją na festiwalu w Roskilde.
Zaprosili 75 książek. 75 żywych książek. To jest naprawdę ogromne przedsięwzięcie. My mamy od 25 do 35 tytułów. I tak jest naprawdę ciężko to ogarnąć. No i z Danii to się bardzo rozprzestrzeniło na Europę. I stało się powoli taką bardziej edukacją na temat praw człowieka, bo takim argumentem, który często jest wysuwany przeciwko żywej bibliotece, to jest argument, że w zasadzie to jest takie przekonywanie przekonanych, no bo przecież ludzie, którzy naprawdę mają uprzedzenia i stereotypy, nie przychodzą do żywej biblioteki. Tak, rzeczywiście tak jest. Ludzie, którzy tkwią w jakichś swoich naprawdę takich mocnych uprzedzeniach, to są ludzie, którzy na pewno do żywej biblioteki nie przyjdą. Jeżeli nie jest to zupełnym przypadkiem albo nie zostaną do tego jakoś zmuszeni, to nie przyjdą. Ale to nie znaczy, że do żywej biblioteki przychodzą ludzie otwarci, bo to jest jakby kolejne ekstremum, które ludzie jakby widzą. Że albo kompletnie ludzie uprzedzeni są, albo są bardzo otwarci. I tak naprawdę do żywej biblioteki przychodzą ludzie gdzieś po środku. Ludzie, którzy mają jakieś opinie, zazwyczaj nie są one poparte żadnym konkretnym doświadczeniem, jakimś osobistym spotkaniem, ale którzy są jakby ciekawi. Albo tacy ludzie, którzy przyszli dzisiaj. Było bardzo dużo osób, które przyszły kompletnie jakby z ulicy, nie wiedziały, o co chodzi w projekcie, nie wiedziały, jak to funkcjonuje. No i udało nam się przekonać ich, żeby wypożyczyły książkę. Wypisałam sobie kilka cytatów z ankiet, jakby ich wrażenia. To są cytaty nie tylko z tego roku, ale też z poprzednich edycji. Całkowicie zmieniłam zdanie na temat gejów na pozytywne. Niemcy to są jednak normalni ludzie. Zaskoczyła mnie osoba niewidoma. Spodziewałam się takiej zaniedbanej, zahukanej osoby. Tymczasem książka, którą wypożyczyłam, ma tak silną osobowość, silniejszą niż niektóre zdrowe osoby. Dowiedziałam się, że feminizm to zupełnie coś innego niż mówili mi koledzy w szkole. I takich opinii, takich właśnie bardzo prostych, na zasadzie Niemcy są całkowicie <laughs> normalni. Takich opinii jest bardzo dużo. I to pokazuje, że okej, może neonazisty do żywej biblioteki nie zaciągniemy, ale ponad 50% ludzi, którzy uczestniczą w żywej bibliotece, deklarują, że zmienili postrzeganie grupy, którą reprezentuje książka, z którą rozmawiali. I dla takich osób, dla tych właśnie nawet kilku, którzy dzisiaj się wypowiedzieli, my robimy ten projekt. Po prostu wierzymy w taką małą zmianę.
Drugą rzeczą, którą wydaje mi się, że może się gdzieś tam kołacze się w waszych głowach, a przynajmniej w głowach innych ludzi, którzy mówili mi o tym, oni jakby stawiają taki zarzut, że my robimy takie zoo, że żywa biblioteka to jest zoo, bo robimy taki spęd jakby dziwnych ludzi, których nazywamy wykluczonymi i to jest na zasadzie takiej, że ktoś sobie wypożycza i że w zasadzie w jaki sposób ta książka jest reprezentatywna dla tej grupy. Oczywiście nie jest reprezentatywna. Oczywiście, że gej, który jest książką w naszej żywej bibliotece, nie jest w stanie reprezentować całej grupy, że zawsze są jakieś wybrane jednostki i że rzeczywiście nazywanie tych ludzi jest w jakiś sposób redukowaniem ich, jest ograniczaniem tej ich złożonej tożsamości, jaką mają, tak jak każdy inny człowiek, do tego bardzo jakby prostego tytułu, który my im nadajemy, czyli na przykład właśnie ateista, czy gej, czy były bezdomny. I tak się dzieje, ale robimy to specjalnie, jakby uwypuklamy tą część ich tożsamości, co do której właśnie ludzie mają najwięcej jakby problemów, zastrzeżeń i stereotypów. I książki jakby, żywe książki się na to godzą. Trzecią sprawą, którą często słyszę jakimś tam zarzutem wobec żywej biblioteki, jest zawsze pytanie, okej, no jeżeli to jest projekt przeciwko stereotypom i przeciwko uprzedzeniom, no to dlaczego nie zaprosicie neonazisty albo, nie wiem, kogoś z Młodzieży Wszechpolskiej? No przecież wtedy to by było fair, żeby zaprosić wszystkich, którzy jakby doświadczają tych uprzedzeń i stereotypów. No to by było fair, <laughs> tylko że jakby celem naszego projektu jest promowanie praw człowieka i zapraszanie osób, które są sprzeczne, których jakby postawa czy poglądy są sprzeczne z celami projektu, byłoby zupełnie kontraproduktywne dla tego, co chcemy robić. Dlatego okej, możemy powiedzieć, biblioteka jest poprawna politycznie, bo taka ma być. <laughs> Ona musi być tak skonstruowana, aby rzeczywiście realizowała swój cel. I ona nie jest jakby dla każdej książki, ona nie jest dla każdego tytułu, ani nie jest dla każdego czytelnika. My sobie jakby zdajemy z tego sprawę.
No i tak naprawdę to już koniec. <laughs> No nie chciałam wam jakby mówić zbyt dużo, jak to działa, ani jak to funkcjonuje, bo myślę, że najlepiej doświadczyć tego samemu. Jutro jesteśmy jeszcze otwarci od 12 do 20 w mediatece. Można przyjść i po prostu zobaczyć, jak to jest. Można wypożyczyć którąkolwiek z żywych książek, poznać tych ludzi i po prostu ich poznać. Czy to złamie wasz stereotyp, czy to jakoś zakwestionuje wasze dotychczasowe myślenie, to już będziecie wiedzieć wy w środku, ale myślę, że na pewno to doświadczenie jest ciekawe. Dziękuję. To nie było 12 minut, ale...